Mówią, że ta historia wydarzyła się naprawdę. Czy tak było, nie wiem, bo nie znam jej pochodzenia, ale tak mówią. Otóż w pewnym ośrodku dla trędowatych na jednej z wysp Pacyfiku yy, był pewien wolontariusz, który pracował wśród chorych. Widział tam ogrom cierpienia, niezwykły og- ogrom cierpienia. Powykręcane, zniszczone ciała, rany, smutek, beznadzieja w oczach. Naprawdę według niego było to bardzo przygnębiające miejsce. Ale wśród tych chorych był jeden staruszek. Wyglądało, że około osiemdziesięcioletni, który cały czas chodził uśmiechnięty, wszystkim pomagał, nieustannie odnosił się z wielkim szacunkiem i radością do każdego, kogo spotykał. Był po prostu niespotykanym promykiem radości w tym miejscu. Wolontariusz zastanawiał się, jaki jest jego sekret i zauważył, że ten człowiek miał pewien rytuał codziennie rano. Otóż kiedy wstawało słońce, ów staruszek wychodził z domu, podchodził do płotu tego ośrodka i tam siadał przy płocie, czekając. Po chwili z drugiej strony podchodziła staruszka, około osiemdziesięcioletnia, która siadała przy tym płocie po drugiej stronie, uśmiechała się na niego i przez chwilę tak siedzieli w milczeniu. Po tym spotkaniu staruszek wstawał, wracał do ośrodka i cały dzień promieniał. Każdego ranka było tak samo. Wolontariusz pomyślał sobie, że pewnie ten uśmiech robi taką robotę, że skoro ktoś go obdarza uśmiechem owego staruszka, to ten się potem niezwykle cieszy. Ale postanowił zapytać, kim jest ta kobieta. Wtedy usłyszał opowieść, że ta kobieta to jego żona, która przyjechała razem z nim na tą wyspę. Nie mogła mieszkać w ośrodku, dlatego że nie mogła się zarazić, ale mieszkała w wiosce obok. Codziennie przychodziła, żeby spotkać się ze swoim mężem. I podobno staruszek opowiadał, że to, co powoduje jego szczęście i radość, to nawet nie tyle ten uśmiech, ale wierność, którą ten uśmiech wyraża. Że ten codzienny, poranny uśmiech to dowód, że ona jest, że go nie zostawiła i że będzie z nim do ostatniego dnia. Tak naprawdę to wierność sprawiała, że było w nim tyle szczęścia. Często mówi się o tym, że uśmiech może bardzo wiele zmienić i ja się z tym zgadzam. Ale najpotężniejszy uśmiech to taki, który jest gotowy do tego, aby trwał. Czyli nie tylko uśmiech jednorazowy, nie tylko przelotny, ale taki, który zechce zostać na zawsze.